Hejka, z tej strony Arek Zapa, to jest pierwszy odcinek z nowej serii, z serii Poradnikowo, w której będę przedstawiał Wam poradniki do różnych rzeczy. Na pierwszy rzut wyjdzie poradnik do Facepacka, do Football Managera 2015-16, to jest facepack, którego pobierzemy przez program Torrent. Jest on niezbędny. Po tym odcinku pokażę się też, zaraz po zakończeniu tego poradnika będzie poradnik, jak ściągnąć niezbędne programy do tego wszystkiego, czyli WinRara i Torrenta właśnie. Tutaj macie informacje wszelkie, do jakich lig to jest właśnie facepack. No i musicie kliknąć właśnie ten czerwony napis Download facepack przez Torrenta, czy tam w ogóle. I tutaj będą znowu te same informacje, czy tam podobne. I niżej będzie wielki napis Download Megapack by Torrent i musicie kliknąć ten przycisk na niebiesko follow, coś tam, coś tam. Otworzy się Wam nowa karta i tutaj są informacje, czyli trzeba ściągnąć najpierw torrenta, albo uTorrenta, albo BitTorrenta, no i ściągnąć plik. Niestety tego pliku nie ma i jak teraz zrobić, żeby dodać ten plik? Musicie skopiować to coś na dole, czyli magnet bla bla bla. Ja musiałem tutaj użyć skrótu klawiszowego. Jeżeli Wam to będzie nie działać, bo ja tutaj skorzystałem z przeglądarki Google Chrome, no to musicie CTRL plus C. Następnie klikamy naszego torrenta, plik w lewym górnym rogu i dodaj torrent z adresu i wklejamy właśnie to, co przed chwilą skopiowaliśmy. Ukaże się nam właśnie ten plik w WinRarze 7,5 giga ponad on waży. No i tutaj pobieranie nie jest zależne od nas, tylko od osób wysyłających. Zachęcam do wysyłania później tego pliku, jak pobierzecie, po prostu wspomóc, żeby inni też mieli. Chociaż nie musicie tego robić. Ten plik się pobierze tam w jakieś pół godziny. Akurat u mnie to było południe, więc dosyć mocno wysyłali ten pliczek. Jak Wam się pobierze, klikacie prawym i otwórz folder zawierający. Ja skasuję ten... No, ja skasuję to w ogóle, bo jest mi to niepotrzebne, ponieważ ja już pobierałem to wcześniej, tak żeby było szybciej po prostu. No i będzie to tak wyglądało. Dokładnie ten jeden plik do góry, czyli DF11 Megapack and Manual. To będzie to coś, co pobierzecie. Ja sobie to dam do nowego folderu po to, żeby nie zaśmiecać za bardzo tego pulpitu. No i wypakuję te pliki od razu. To będzie trwało naprawdę dosyć długo, więc no musicie się uzbroić w cierpliwość. A ja się będę widział za wami za chwilę w następnej części tego poradnika.
Jesteśmy już w następnej części poradnika. Tutaj jak widzicie w tle była instrukcja, no i w folderze, który wypakowaliśmy, również jest instrukcja w formie zdjęć oraz poradnik, jak zupdate'ować ten megapack. Za chwilę Wam go pokażę jeszcze bliżej. No i drugi zbiór plików to są zdjęcia tego facepacka. Myślę, że one są naprawdę w dobrym poziomie, no i nie odbiegają od innych. No i za chwilę no, pokażę Wam jeszcze raz ten update pack, jak się tutaj instaluje. Po prostu przerzucamy zdjęcia do megapacka, który umieścimy za chwilę w folderze z grą. Za chwilę Wam pokażę. Przepraszam za to, że ucięte jest to wszystko tak, ale no pulpit mi się źle nagrał. No i tutaj macie też instrukcję, czyli otwieramy najpierw dokumenty. Ja tutaj będę szukał. No i dokumenty mam. No i szukamy folderu Sports Interactive, no a później Football Manager wersja gry, no i folder grafik. Za chwilę to włączę. Sports Interactive, jak mówiłem. No i folder, no i gra Football Manager 2016, grafik. Jeżeli nie macie tego folderu grafik, to go utwórzcie. Po prostu klikacie prawym, utwórz nowy folder i folder grafik utworzyć. I tam należy skopiować ten plik, za chwilę Wam pokażę. DM11 Megapack, ja go już mam zainstalowanego, ale to nic nie szkodzi, zupdate'uję sobie go, ponieważ no, mój update pack jest z września, a ten, który teraz pobieram, jest z marca. Jeszcze tak Wam dopowiem, że najprawdopodobniej 31 marca będzie update do tego Facepacka. Najprawdopodobniej tutaj mówię. Kopiujecie wypakowany plik, jeden z wypakowanych plików folderów właściwie DM11 Megapack, no i wklejacie tutaj do folderu grafik. Myślałem, że coś mi się nie powiodło, dlatego to włączyłem jeszcze raz. Wy tak nie róbcie, po prostu klikacie kopiuj, no i wklejacie. No i to trochę potrwa, więc widzimy się za chwilę w następnym poradniku. W następnej części poradnika, przepraszam. No i to też 7,5 giga, więc to trochę potrwa. No jesteśmy już w ostatniej części tego poradnika. Po wklejeniu plików do folderu grafik w Football Managerze w dokumentach włączamy grę. Ja już mam ją uruchomioną, po prostu sobie uruchomiłem, żeby to nie trwało na filmie za długo. No i macie tutaj też zdjęcie odnośnie poradnika, co musimy kliknąć, żeby to działało ładnie w grze.
Ale ja wam pokażę jeszcze na polskiej wersji językowej. Klikamy ustawienia, później więcej ustawień interfejsu i macie w zakładce wygląd po prostu tutaj odznaczyć pierwszą opcję, czyli używaj buforowania, to mamy odznaczyć i zaznaczyć mamy odśwież skórkę po zatwierdzeniu zmian w ustawieniach i zatwierdzamy, no i po prostu nam się ta skórka załaduje od nowa. To chwilę potrwa. No i po załadowaniu nam wywali na chwilę do menu grę. No i znowu klikamy więcej ustawień interfejsu. I tutaj nie jestem pewien, ale jeżeli będziecie mieli taką opcję, to zmieńcie wygląd na Football Manager Alternative. Jeżeli tego nie ma, to nic, no to nie ma po prostu. Właściwie nie wiem, czy to się zmieniało wraz z logopackiem, czy z facepackiem, a w poradniku tego nie ma niestety zapisanego. Nad czym ubolewam trochę, bo mi trochę to niszczy pracę, a nie chcę instalować od nowa FMA. No i po zainstalowaniu zmienia Wam się, po włączeniu tamtego face całego paka, no to Wam się zmienia kolor na czerwono-biały. Możecie już wszystko wyłączyć, skasować pliki WinRARa oraz pliki, które wypakowaliście, ale nie do folderu z grą. Pamiętajcie, te foldery, te pliki z grą mają zostać. No i w następnym odcinku będą poradniki odnośnie logopaka, no i innych dodatków do FMA. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcecie więcej, no i komentować. Dzięki. No i jeżeli trafiliście właśnie do końcówki tego poradnika, to znaczy, że możecie sobie nie radzić z instalacją uTorrenta i WinRARa. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. Najpierw wchodzimy na stronę uTorrenta, klikamy Download i wszystko nam się pobiera. Później wchodzimy na stronę WinRARa. Będzie ona wyglądać dokładnie tak. No i macie języki na samym dole. Tutaj jest arabski, angielski, jakiś tam litwiński i w ogóle inne, ale jest też język polski. Klikamy ten niebieski przycisk Download WinRAR. Jest to WinRAR 30-dniowy, ale on wystarczy ze spokojem, ponieważ później, jak wiadomo, jak albo nie wiadomo, po 30 dniach będzie się tylko powiadomienie pokazywało, jak włączymy ten program. Nie musimy kupować tego programu, żeby z niego korzystać. No i tutaj coś mi na chwilę black screen był jakiś. Włączamy najpierw instalację uTorrenta, klikamy next, next i tutaj są wszelkie informacje, możecie je przeczytać. Umowa licencyjna oraz gdzie ma być ten plik całego uTorrentu oraz dodatkowe rzeczy, czyli tak, żeby na przykład uTorrent miał dostęp do zapory, czy właściwie to musi być odznaczone i BitTorrent tam bundle, do tego to odznaczacie, bo to jest nam niepotrzebne. Tamten, no i instalujecie po prostu. Gdy zainstalujecie, to potrwa chwilę, naprawdę parę sekund na tym nagraniu to widać było. Macie uTorrenta, no i teraz instalacja WinRARa, znowu black screen. No i tutaj możecie zainstalować WinRARa pod jaki chcecie konkretny folder. Ja sobie zmieniłem na D, bo na C mam trochę za dużo plików. No i instalujemy, to też trwa parę sekund. Tutaj raczej nic nie zaznaczajcie. No i klikamy OK. Jest wszystko zrobione, klikamy zrobione. Otworzy nam się folder, gdzie jest WinRAR, ale możemy go zamknąć ze spokojem. No i wszystko zainstalowane. Dzięki.